Nie najlepiej zaczęliście ten rok. Punkcik na wyjeździe, teraz przegrana, 0 bramek strzelonych. Czy to jeszcze efekt ciężkiego okresu przygotowawczego? Czy brakuje wam tej świeżości, może zgrania z nowymi zawodnikami?
Brakuje wykończenia akcji, gdzieś tam jakieś sytuacje mieliśmy, chociaż na pewno nie gramy tak, jakbyśmy chcieli grać i tak jak graliśmy gdzieś tam w końcówce tamtej rundy i myślę, że z każdym kolejnym meczem będzie to lepiej wyglądało. Gdzieś tam na pewno martwi to, że nie strzelamy bramek, bo gdzieś tam w defensywie też popełniamy dość sporo błędów i tak jak na Zawiszy to się nie zemściło, bo gdzieś tam Zawisza nie wykorzystała tych sytuacji, to dzisiaj Górnik jedną wykorzystał i przegrywamy mecz. Tym bardziej to boli, że przegrywamy u siebie, gdzie całą rundę żeśmy nie przegrali i liczyliśmy na to, że dzisiaj wygramy ten mecz.
Początek jest rundy rewanżowej, także no, fizycznie myślę, że to wygląda dobrze. No, jakości typowo piłkarskie, wiadomo, no, boiska gdzieś tam nie pomagają i te mecze są gdzieś tam dużo, dużo tych piłek gdzieś trzeba walczyć, drugie gdzieś tam wygrywać, przebitki i tak te mecze wyglądają. No. Niuanse decydują tym bardziej na początku tej rundy o zwycięstwie lub nie i dzisiaj też tak było, no, kuriozalna kontra, bo to musi być po prostu skasowana w zarodku i nie ma sytuacji, no. Górnik na pewno też miał jakieś gdzieś tam sytuacje, my gdzieś tam jakieś te, dochodziliśmy do tych tam gdzieś pół sytuacji, ale było ich na lekarstwo i na pewno nad tym trzeba pracować. Musimy poprawić jakość gry jako całość całej drużyny, czy to w obronie, z przejścia z obrony do ataku i z powrotem. I myślę, i tu leży gdzieś ten minus, gdzie tych sytuacji jest jak na razie jak na lekarstwo w tych dwóch meczach, także na tym będziemy pracować najbardziej.
No nie lubię takich meczów, gdzie dużo szachów było, dużo chaosu. Przede wszystkim z naszej strony bardzo dużo niedokładności. Trudno powiedzieć, czym to było spowodowane. No bo to wyglądało zupełnie inaczej. Ja myślę, że nie złapaliśmy w ogóle w tym meczu rytmu, ale nawet przy tym słabszym graniu i nie za bardzo nasza gra tak wyglądała, jak wyglądała, ale ten mecz był, można powiedzieć, na remis, albo kto strzela, ten wygrywa. I tak się stało, bo tutaj na pewno z naszej strony był bardzo duży błąd w ustawieniu, kiedy my mamy stały fragment gry i nas kontrolują. Także tutaj na pewno dyscyplina tutaj przy tym ustawieniu bardzo mocno kuleje, także będziemy na pewno o tym pojutrze rozmawiać. Trzeba było wprowadzić coś innego. Ja uważam, że akurat Jose na swojej pozycji grał zdecydowanie lepiej. Dużo, dużo piłek zagrywał do przodu, walczył, wygrywał i także miał ponoć tam, jeśli dobrze pamiętam, dwie sytuacje, gdzie mógł, jedną bardzo klarowną, gdzie mógł strzelić bramkę, także znalazł się w polu karnym.
Przede wszystkim trzeba odpocząć i fizycznie, i głowa musi odpocząć, bo po takim meczu ciężko na gorąco wyciągać wnioski, bo można te wnioski wyciągnąć złe i musimy wszyscy ochłonąć i jutro spokojnie się spotkać, przeanalizować to spotkanie i pracować tak, jak pracowaliśmy dotychczas, bo gdzieś tam ta praca przynosiła efekty i nie możemy nagle zmieniać wszystkiego o 360 stopni i zacząć myśleć, że nie potrafimy grać w piłkę, czy że nie potrafimy wygrywać meczy, bo wcześniej udowodnialiśmy, że jesteśmy dobrą drużyną i kiedy tworzymy drużynę i kolektyw, wtedy jesteśmy silni.
Cieszy to tym bardziej, że po tej niewykorzystanej sytuacji Romana bardzo, bardzo natarczywie nachodziły myśli, że to się zemści. Na szczęście dzisiaj ta reguła nie weszła w życie, z czego się cieszymy, bo po takim meczu trudno by się wracało do Zabrzan. Cieszymy się tym bardziej.